Cześć, dzisiaj Wam pokażę akcesoria do mebli, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Znajduje się w showroomie Komandora i zobaczycie, jakie fajne rzeczy można zastosować w własnych szafach, żeby wygodnie i funkcjonalnie je użytkować. Zobaczcie. Pierwsza rzecz. Mamy szuflady, tutaj otwierane na przycisk i możemy, zobaczcie, poukładać sobie na przykład bieliznę. Ale nie tylko, także możemy mieć takie bardzo fajne podziały w takich szufladach. Szerokość około osiemdziesiąt centymetrów różnych takich elementów, które są w środku. Później mamy półki, zobaczcie, bez boków, gdzie możemy poukładać sobie na przykład t-shirty. Kolejna rzecz, różnego rodzaju zawieszki, apaszki, paski znajdą się właśnie w takim elemencie wysuwanym. Możemy mieć też kosze. Zobaczcie, takie metalowe kosze, które są, można je wyjąć, widzicie? Można tutaj je wepchnąć do środka i na różnego rodzaju swetry, ale też nieraz na przykład na torebki, chociaż na torebki są specjalne wieszaki, ale możecie też w ten sposób sobie ułożyć. No oczywiście na buty. Szczególnie jak tych butów macie dużo, to warto i polecam takie wysuwane elementy sobie zrobić. A tutaj bardzo fajna, praktyczna rzecz. Zobaczcie, lustro, które możemy sobie wysunąć. Ono się nam zegnie. <laughs> Nawet mamy miejsce na okulary i możemy się w takim lustrze przejrzeć. Bardzo fajne, bardzo praktyczne, zobaczcie, chowane i wszystko jest tutaj w szafie. Spodnie. Koniec z szukaniem spodni. Możecie sobie je wszystkie rozwiesić, one nie będą się gniotły, każdy będzie osobno, każda para i bardzo łatwo sobie to wszystko zobaczyć. Możecie, możecie oczywiście zastosować też podświetlenia, o których mówiłam wcześniej. Tutaj mamy podział na drobniejsze rzeczy. Mogą być rękawiczki, mogą być paski, może być biżuteria. Naprawdę przeróżne rzeczy możecie sobie w tej części pochować. Tutaj kolejne. Zobaczcie, tutaj nawet na pierścionki. Jeżeli macie pierścionki, chcielibyście mieć to wszystko ładnie ułożone, to tutaj w takich elementach możecie wpuszczanych sobie to zrobić. Okulary też się tutaj znajdą. Dla mężczyzn to samo, czyli zobaczcie, spodnie. Bardzo wygodnie, praktycznie łatwo wszystko znaleźć. Krawaty, można je wszystkie poukładać. Można tutaj, zobaczcie, do środeczka zajrzeć, także naprawdę bardzo praktyczne elementy. Pokazywałam Wam też pantograf, pokażę jeszcze raz. Możemy sobie go złożyć na dół. Wszystko sobie zdjąć, przesunąć, obejrzeć i później do góry.
I te elementy, które używamy na przykład zimą, przechowywać trochę wyżej, a na dole zrobić sobie bardzo wygodne szuflady, w których będziemy mogli wszystko, zobaczcie, pochować. Tutaj mamy na przykład skarpetki. Każda skarpetka osobno, ale mogą być też jakieś paski. Bardzo dużo praktycznych rzeczy, krawaty jak najbardziej mogą być schowane. No i oczywiście bardzo fajne rozwiązanie na koszulę. To też już Wam kiedyś pokazywałam, ale teraz przy okazji wszystkie elementy, wszystkie akcesoria chciałam zebrać razem, żebyście widzieli, ile tych elementów jest i tak naprawdę możecie jak najbardziej sobie z tego y, skorzystać i no, mieć świadomość, że takie rzeczy są. Możecie też zastosować, słuchajcie, safe w szufladzie. Pokażę Wam go za chwileczkę w innej szafie, bo tam nie było akurat sejfu. I już idę, zaraz Wam to pokażę. Tutaj znajduje się safe. Tak to wygląda. On jest zamontowany w szafie. Tutaj mamy różnego rodzaju, zobaczcie, podziały na pierścionki, na koraliki, no na całą biżuterię, którą posiadamy. A w tej dolnej części mamy safe. Tutaj jest kodowanie. On jest wyłożony takim mięciutkim materiałem i możemy sobie go, zobaczcie, zamknąć. I teraz jak będę chciała otworzyć, on się dalej, zobaczcie, nie wysunie, póki nie wpiszę kodu. Kodu nie znam, więc nie wpiszę. Tutaj zobaczcie, paseczki. Tutaj mamy miejsce też na torebki, więc też możecie coś takiego sobie zaprojektować. Tu mamy kosze na buty. Wszystko jest pod ręką i widoczne. Te elementy to jest takie dopełnienie mebli, które projektujecie, więc warto zwrócić uwagę na to, jakie są te akcesoria dostępne, do jakich szerokości szuflad będą też dostępne, żeby szuflady na przykład nie były za duże albo za małe, tak żeby te akcesoria wszystkie mogły się zmieścić. Ja Wam bardzo dziękuję, trzymam kciuki za to, żeby Wasze szafy były wygodne, komfortowe i piękne i żebyście mogli wykorzystać te elementy, które tutaj Wam pokazuję.